Siemanczko, z tej strony Prozaur, a dzisiaj będzie recenzja kolejnego zestawu z LEGO P S, czyli Prozaur Cinematic Universe, czyli kolejny mój zestaw, który mój wymyślony zestaw, taka recenzja moich wymyślonych zestawów, a jest to bitwa na arenie mieczy, czyli yy, no, nawią-, zestaw stworzyłem inspirowaniem się zestawu, yy, no, no, gdzie dostajemy Thora, Hulka, Lokiego i Grandmastera. Ja postanowiłem stworzyć taki zestaw z Akcjamana, czyli bitwa na arenie mieczy. Dostajemy tu trzy figurki, jest to. Już będę prezentował, zacznę prezentować figurki. Jest to Akcjaman i wy już nie musicie się, już się domyślacie, że to jest zestaw z Akcjaman dwa, dokładnie. I to jest nasz główny bohater, czyli Akcjaman w nowym stroju. No, hełm ma na sobie, bo podczas bitwy na arenie będzie miał hełm. Podczas bitwy ze Spider-Manem, bo wiesz, to jest spoiler do Akcjaman dwa. Pokłócili się i po prostu Czarny Pirat po prostu wykorzystał to i skłócił, zgładził ich przeciwko sobie, więc stanęli na arenie, której teraz widzicie i która będzie w filmie. Więc Akcjaman ma tu kask. Poczekajcie. I ma tu dwie minki, jedną taką złą i drugą taką szczęśliwą. Więc zakładamy mu kask. Poczekajcie, to te naramienniki mu zdejmę. W zestawie dostajemy tu brązowe naramienniki z czerwonymi katanami, co nie ma w, normalnie w Lego, żeby dawali naramienniki z czerwonymi katanami, ale ja dałem. Więc załóżmy to z powrotem naszemu yy, Akcjamanowi. No i tyle, co mogę powiedzieć o Akcjamanie. Teraz przechodzimy do następnej figurki. No więc jest to Spider-Man w zbroi. Nie jest to zwykły Spider-Man, bo oni mu dali zbroję. A ten kask i ten miecze i nowy strój dali Akcjamanowi. No i to ma tylko zbroję tylko. E, tutaj z tyłu ma to logo, tylko zbroja mu zakrywa. No i tu mogę wam pokazać tę zbroję. To jest ta zbroja, jest to zbroja od mister Freeza z Lego Batman film. Ale ja ją dałem Spider-Manowi. Następną minifigurką jest Prime, tak, ten już generał ma, już ma imię, jest to Prime.
Czyli już go widzieliście w recenzji Mrocznej Perły, do której was zapraszam. Może link będzie w karcie. Może w karcie będzie. No. No i to tyle, a więc przejdźmy do samego zestawu. Arena nie jest zbyt duża, ale tu yy, są tereny bitwy. Tu można sobie wstawić Akcjemena, tu se można Spidermana, a tu se generała. Generała można sobie tu wstawić oraz dodatkową figurkę, czyli Czarnego Pirata. Chcę wam powiedzieć, że Czarnego Pirata nie dostajecie w tym zestawie, on jest tylko w Mrocznej Perle. Ale możecie sobie dodać dodatkowo mroczny, Boże, mrocznego Czarnego Pirata i wyruszać na bitwę. Ale tu jest bez, będzie z Czarnym Piratem w filmie moim. No więc po prostu zobaczmy jeszcze Akcjemena takich w, takiego w mieczach. Więc Akcjeman w mieczach prezentuje się tak. Ocena mojego zestawu to dziewięć na dziesięć, dziewięć i dziesięć na dziesięć, bo po prostu nie dostajemy tu żadnej arenki, ja nie chciało mi się robić żadnej arenki. Ale wy napiszcie ocenę w komentarzu i napiszcie, jak oceniacie Akcjemena i Spidermana w tej zbroi i w tym stroju. Więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Uhaha, jestem wrogiem z Akcjemena dwa! Siema! Chwila, nie powinno mieć być w tym zestawie, już się podam. No to cześć.